Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Dziś, moi drodzy, pokażę Wam bitewkę, którą podesłał mi kolega Laplan, znany z Twitcha. Ci, którzy oglądają streamy na Twitchu z World of Warships, pewnie mieli okazję zajrzeć na jego kanał, a jeśli nie, to serdecznie polecam. Zresztą czasami do Laplana robię rajdy, on również i do mnie. Dlaczego ta bitwa jest, słuchajcie, ciekawa, bo <laughs> słuchajcie, Leberecht Mass to jest siódemka i to jest niszczyciel, który nie ma tak naprawdę niczego super fantastycznego. Jak sobie zobaczycie, to jest losowanie na tiery 9. W dodatku mamy jeszcze lotniskowiec, więc gra jakby będzie podwójnie utrudniona. Niemniej jednak, mimo powiedzmy tym przeciwnościom losu, które matchmaking tutaj powiedzmy spowodował, Laplan zrobił niesamowity wynik. Powiem szczerze, nie sprawdzałem na serwerze, jak daleko z tym wynikiem mu do tych najlepszych, ale można to zrobić przed podejrzeniem tych screenów podsumowujących tąże bitwę, ale siódemką na dziewiątkach, tym niszczycielem przekroczenie 200 tysięcy obrażeń to jest naprawdę wynik, powiem szczerze, niesamowity i myślę, że rzadko powtarzalny, dlatego też tą bitwę chciałem Wam pokazać. Co do samego okrętu, to mamy tutaj 5 dział 128 o kalibrze 128 mm. One mają stosunkowo niską alfę na pociskach odłamkowo-burzących, ponieważ to jest tylko 1500. Szansa na wywołanie pożaru jest również niewysoka, bo wynosi raptem 6%. Plusem jest penetracja pocisków HE, które przebijają bez żadnych dodatków 32 mm, więc można tutaj pancerniki 8 i 9 tieru w tej części dziobowej, rufowej i tam, gdzie mają 32 mm, sobie na spokojnie przebijać i zadawać im obrażenia. I to jest na pewno atut. Jeżeli chodzi o pociski przeciwpancerne, to one mają alfę jak na ten kaliber stosunkowo wysoką, bo jeżeli trafimy przeciwnika w cytadelę, no to obrażenia perkula maksymalnie wynoszą 3000, bo taka jest wartość trafienia w cytadelę.
Szybkostrzelność, przeładowanie wynosi bazowo 4 sekundy. Natomiast ogólnie, jeżeli chodzi o samą artylerię, no to wadą na pewno jest bardzo wolny obrót wież tej artylerii głównej, ponieważ obracają się one o 180 stopni 22,5 sekundy, więc to jest wartość taka typowa, częsta spotykana na lekkich krążownikach. To obrót tych wież jest naprawdę wolny. Jeżeli chodzi o manewrowość tego okrętu, no to promień skrętu wynosi 640 metrów i to jest dosyć duży promień skrętu. To nie jest zbyt zwrotny niszczyciel. O ile czas przestawienia steru jest, powiedzmy, akceptowalny, bo 4,2 sekundy to nie jest jakaś zła wartość, o tyle właśnie ten promień skrętu już jest dosyć kiepski. Prędkość tego okrętu bez dopałki maksymalna wynosi 37 węzłów. Jeżeli założymy flagę i do tego dopałkę, no to raczej na to, iż ten okręt jest wolny, narzekać zdecydowanie nie będziemy mogli. Obrona przeciwlotnicza. Ta średniego zasięgu, która ma zasięg do 3,5 km, zadaje 101 obrażeń na sekundę i mamy 100% szansy na trafienie samolotów. Ta bliższego zasięgu zadaje obrażenia mniejsze, to jest 70 obrażeń na sekundę i tutaj szansa trafienia wynosi 95%. Jak widzimy, tutaj już Gneisenau przyjął 3 torpedy i mamy 30, prawie 2000 obrażeń. Sigma, jeżeli chodzi o działa artylerii głównej, 2.0, rozrzut 97 metrów. Zasięg tych dział wynosi 10,83 km, czyli 10,8. Jeżeli chodzi o torpedy, to mamy dwie wyrzutnie, po 4 sztuki. Torpedy zadają obrażenia, mają alfę 14 400, więc to jest maksymalne obrażenie, jakie może zadać torpeda. Oczywiście okręty posiadają zazwyczaj redukcję tych uszkodzeń i wówczas będzie nam losowało te obrażenia znacznie mniejsze. Przeładowanie tych torped jest stosunkowo szybkie, bo wynosi 90 sekund. Jeżeli chodzi o ich prędkość, to jest 65 węzłów, więc również prędkość torped jest jak najbardziej spoko. Wykrywane są z odległości 1,3 km, więc tutaj również jest całkiem przyzwoicie jak na tą prędkość. Przeciwnik nie ma aż tak dużo czasu na reakcję, aby te torpedy w jakiś tam super łatwy sposób wymijać. Teraz widzicie do dwóch znów oddzielny set torped, do dwóch znów tych <clears throat> pancerników zostały wystrzelone. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o kamuflaż tego okrętu, no to niestety on jest taki jak na błyskawicy, 7,5 km bazowo. Pięknie nam tu teraz burtą się pokazał ten drugi Gneisenau, on schodzi. Czyli maksymalna wartość, jaką jesteśmy w stanie wyciągnąć, to jest 6,8 km, no bo tu oczywiście będziemy redukowali ten kamuflaż tylko i wyłącznie z kapitana. Nie będzie szansy na to, aby kamuflaż tutaj zmniejszyć z ulepszeń, ponieważ jest to siódemka i myślę, że to może być wada tego okrętu. Słuchajcie, ja tym okrętem grałem bardzo dawno temu, jak grindowałem linię niemiecką i powiem Wam szczerze, że byłem mega pozytywnie zaskoczony, bo naprawdę w porównaniu do innych niemieckich okrętów wyniki siadały. Nie wiem, czy to była kwestia matchmakingu i losowań, tierów, na jakie mnie rzucało i tak dalej, ale naprawdę tym okrętem można było sobie całkiem fajnie radzić. I on, o dziwo, jak na <laughs> drzewkową konstrukcję, często te konstrukcje premium niestety bywają lepsze, chociaż założenie Wargamingu na początku było nieco inne. One nie miały być lepsze, one miały lepiej grindować, powiedzmy, na przykład kapitana, expa i zarabiać kredyty. Później coś poszło nie tak, ale o tym dzisiaj podczas tej potyczki jakby rozmawiał nie będę, nie zamierzam. Tak czy siak okrętem mnie grało się naprawdę przyjemnie. Mam wrażenie, że grało mi się nim lepiej niż tym siódemką premium Z39. Prawdopodobnie ze względu na to, że tutaj dużo bardziej komfortowo walczy się, słuchajcie, z niszczycielami. Z uwagi na dużo szybsze przeładowanie. Te 150, które ma Z39, słuchaj, no strzelacie czterema pociskami, tutaj strzelacie pięcioma. Załóżmy, że dwa pociski z tych czterech nie trafią i te obrażenia są znacznie mniejsze. Tutaj dzięki szybkostrzelności jesteście w stanie te obrażenia zadawać dużo większe. Wydaje mi się, że być może nieco bardziej efektywne będą pociski te 150 mm, jeżeli będziecie używali apeków przeciwko krążownikom. Mówię o tych pociskach na Z39. No tutaj natomiast ogólna wydajność na mas artylerii głównej w mojej ocenie jest zdecydowanie lepsza. Jeżeli chodzi o sondę hydro, która tutaj jest również, Jak to na niemieckich niszczycielach bywa, to zasięg wykrywania okrętów na tej sondzie wynosi 4 km, natomiast zasięg wykrywania torped wynosi 3 km. I tutaj widzieliście, że udało się tych torped dzięki temu hydro w dość łatwy sposób uniknąć. Zaorał nam tutaj dwa pancerniki Laplan na tej flance. No i teraz prawdopodobnie będzie zmierzał gdzieś tu w kierunku środka, żeby zapolować na Chungmu. Nasz team, jak widzicie, tutaj też robił całkiem niezłą robotę. Fajnie rzucone torpedy, stricte nie po pasku, bardziej w taki sposób, aby jakby po przewidzianym ewentualnym torze, po jakim płynie Bismarck. Zobaczymy, jakie manewry on będzie uskuteczniał. No ja też bym założył, że on gdzieś tu będzie próbował skracać przy tej wyspie. Jak widzicie, te torpedy sobie tutaj lecą. O właśnie, teraz jest reakcja na te torpedy. Zobaczymy, czy kolega znajdzie okno życia, czy też nie. Trzeba na Bismarcka uważać, bo nawet jeżeli będziemy chcieli skorzystać z zasłony dymnej, to on będzie nas łapał na swojej sondzie. W związku z powyższym ta zasłona po prostu nie da nam schronienia. No i teraz będzie trzeba próbować zadawać damage. Tutaj fajnie by wchodziło w dziób i w rufę. Przebijacie 32 mm. Pamiętajcie o tym, że w dziób i w rufę będą za każdym razem obrażenia, a do tego jeszcze szansa na pożar, więc nie musicie, tak jak tu Laplan strzelał, pizgać cały czas pośród okręciu. To nie jest konieczne. Jeżeli odpalcie sobie pokój testowy i sprawdźcie naprawdę. Weźcie sobie masa, weźcie jakiś pancernik, który ma 32 mm na dziobie i na rufie i strzelajcie stricte po dziobie i po rufie i zobaczycie, że będziecie z tych 5 pocisków trafiali po 4 i każdy będzie zadawał obrażenia, no chyba że nastąpi saturacja tych obrażeń, no to wówczas może się to nie udać. 113 tysięcy obrażeń na ten moment. Jeszcze mamy kilku przeciwników, zobaczymy, jak się dalej ta potyczka rozwinie. Ja powiem szczerze, jeżeli chodzi o tryb epicentrum, to jest przeze mnie najmniej lubiany tryb. Nie przepadam za tym. Tutaj czasami są bardzo dziwne rozpłynięcia się teamu. Często jest tak, że nie ma zainteresowania, aby brać w ogóle kapy. Te bitwy bywają tu naprawdę dziwne i no o ile jeszcze gracze i team są w miarę jakby ogarnięci, o tyle zdarzają się sytuacje, że Te potyczki wyglądają gorzej niż gdzieś tam nawet na tym trybie bitwy standardowej, tak? No myślę, że tryb epicentrum przeze mnie jest najmniej lubianym trybem. Znowu Laplan dobrze rzucił torpedy. Ten Lion był na wstecznym. Zwróćcie uwagę, że on ruszył do przodu. To przewidział to Laplan. No i myślę, że jakieś torpedy tutaj ten brytyjski pancernik chwyci. Wpadły 3, więc już mamy blisko 160 tysięcy obrażeń. No i teraz fajnie by było, gdyby się udało typa jeszcze podpalić. Być może sojusznicy go zatopią, ale fajnie by było go podpalić, bo byłby jeszcze damage tutaj na nasze konto. No i teraz będzie trzeba już powolutku dymek opuszczać. Zresztą ta zasłona dymna za chwilę, z tego co widzę, się skończy. Dodrukował się chłop, już ma 30 tysięcy obrażeń, więc będzie szansa jakby do wykazania się i zaaplikowania jemu bądź innym przeciwnikom jeszcze kolejnych torped. Na razie, jak widzicie, jesteśmy nieniepokojeni przez wrogi lotniskowiec. To też jest rzecz, która daje niesamowity komfort, jeśli chodzi o granie. I teraz już wystrzelone torpedy po pasku. Zobaczymy, czy francuski siódmotierowy pancernik będzie manewrował, zygzakował, będzie zmieniał prędkość. Widzę, że na razie chłop płynie jak po sznurku, więc należy się spodziewać, iż część tych torped trafi. Wydaje mi się, że ten okręt już jest martwy, bo tutaj wystarczą 3-4 torpedy i będziemy mieli koniec. Dokładnie 3 torpedy. W tym momencie wpada duży kaliber. Mamy też drugie dewastujące uderzenie. Teraz Ron zaczął manewrować. <clears throat> Najprawdopodobniej z uwagi na to, iż po pierwsze nękają go samoloty, a po drugie widział te wykryte przez francuski pancernik torpedy. Jesteśmy naprawdę już blisko zadania 200 tysięcy obrażeń. Mamy kolejny dym, więc będzie można jeszcze z dymu do tego Rona postrzelać. Warunek oczywiście jest taki, że musiałby być ten Ron wykryty. Na razie naszych samolotów tu nie widać. O, lecą bombowce torpedowe, więc jest, powiem szczerze, szansa na to, że będzie można jeszcze postrzelać troszeczkę do tego Rona z dymku. Trzeba pamiętać, że jego hydro będzie nas wykrywało z dystansu 6 km, więc będzie trzeba na niego również uważać. Widzieliście, jak Laplan kombinował z tymi torpedami, obserwował, co kapitan tego Rona może zrobić, bo tutaj jeżeli on płynie na tą wyspę, no to albo ją będzie opływał z prawej, albo z lewej. No tu się akurat w tym torpedowaniu jakby nie udało, nie popłynął z tej jakby naszej strony wyspy, natomiast zdecydował się wypłynąć z drugiej. No i teraz będzie okazja do tego, aby rzucić te torpedy z drugiej strony, zwłaszcza że prawdopodobnie może tu działać już adrenalina, o ile na kapitanie Laplan zainstalował sobie tą umiejętność. Teraz Ron jeszcze, widzicie, dostaje od bombowców. Już ma naprawdę niewiele tych hapeków, więc będzie można na spokojnie jeszcze spróbować tutaj zrobić jakieś podejście do niego, jeżeli chodzi o torpedy i o działa artylerii głównej. Na razie na tym okręcie nie jest załączona sonda hydroakustyczna, w związku z tym kapitan tego Rona nas tutaj nie widzi. No i jest już w tym momencie tak blisko, że w zasadzie nie będzie w stanie wyminąć tych torped. Tu już jest strzelanko z arty głównej. Zobaczymy, czy uda się to przetrwać. On tylko z jednej wieży może do nas strzelać. Dostaje torpedy. Mamy tutaj naprawdę bardzo dużą przewagę. Jest minuta do końca bitwy. Bitwa, jak widzicie, będzie wygrana no, prawdopodobnie na punkty, wydaje mi się. Przeciwnik ma więcej hapeków, ale zostało 40 sekund. Mamy w tym momencie również zrobionego Krakena. Wydaje mi się, że już tutaj żadnego z tych okrętów nie będziemy w stanie zatopić. Także na spokojnie możemy tu bitewkę przyspieszyć i za chwileczkę będzie podsumowanie w porcie. Rzućmy okiem jeszcze raz na podsumowanie tej bitwy. 18 torped w celu, 5 fragów, oczywiście za to Kraken, 2 razy dewastujące uderzenie oraz duży kaliber, 5 pożarów, 6 zalań, 3 razy obrona bazy, raz przejęcie bazy, czyli okręgu wspólnie z innymi członkami zespołu. Jeszcze możemy rzucić okiem, zobaczcie, z torped ponad 164 tysiące obrażeń. Jeżeli chodzi o zalania, to niewiele, bo tylko ponad 1400, 8 tysięcy obrażeń z pożarów i do tego z pocisków odłamkowo burzących ponad 33 tysiące obrażeń. Głównymi celami tutaj ataków, zobaczcie, były oczywiście pancerniki, Gneisenau za ponad 50 tysięcy uszkodzony, kolejny Gneisenau za blisko 50 tysięcy, za blisko 30 tysięcy francuski Lion, ponad 17,5 tysiąca obrażeń przyjął Ron, do tego jeszcze obite Bismarck i brytyjski Lion 46,5 tysiąca obrażeń. Jeżeli chodzi o expa bazowego, no to również wyśmienicie 2650. No to jest, słuchajcie, wartość powyżej 2,5 tysiąca, to już jest naprawdę bardzo fajny exp. W tym materiale to tyle. Zapraszam Was na streamy do siebie oraz na streamy do Laplana. Do usłyszenia.